Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Przychodzimy do Was z podsumowaniem naszego udziału.
W maratonie Karateusza. Był to inny maraton niż my zwykle organizujemy. E, polegał na tym, żeby w ciągu trzech dób znaleźć dwadzieścia cztery godziny czasu, takie wiecie, ze stoperem dwadzieścia cztery godziny, kiedy faktycznie czytamy. No, yy, zaraz powiesz, jak twoje odczucia. Powiem wam od razu, że nam się udało. I tak, pierwszego dnia były to u nas dwie godziny, drugiego jedenaście, trzeciego dziewięć i pół i czwartego półtorej godziny, ponieważ ten maraton trwał od osiemnastej do osiemnastej, więc tam tego pierwszego dnia te dwie godzinki i ostatniego półtorej, a pomiędzy tak naprawdę w dwa dni nam się rozegrał cały maraton.
Hmm?
No i powiedz, jak Ci przypadła do gustu taka forma?
Trochę mniej niż taki, yy, że dobę, bo to się ciągnęło i jakby było to trochę za długie.
Mhm.
Już chciałam, żeby był koniec maratonu.
Okej. Tutaj założenie było takie, że mamy faktycznie czytać dwadzieścia cztery godziny, bo przy maratonach dwudziestoczterogodzinnych no, Mija na przykład czyta około dwunastu do trzynastu, czternastu godzin, więc tego czasu na czytanie, takie faktycznie czytanie, przypada mniej, no bo trzeba spać, trzeba jeść, wiadomo. A tutaj za każdym razem, kiedy miałyśmy robić coś innego, wyłączałyśmy stoper i to był taki czas, kiedy nie czytamy i po prostu robimy coś, a później wracamy i czytamy. Ja wam powiem, że no to okazało się nie być dla nas, a przynajmniej nie dla Mii, ponieważ e, mija ten czas na czytanie, e, no on był na tyle długi, że trudno było jej utrzymać uwagę. Ona bardzo dużo gadała, czym również mi przeszkadzała w czytaniu.
Mhm.
Em, wiecie, odpływała myślami, e, no różne tego typu historie, tak? Albo jak było już późno, to tutaj przysnęła, ja mówię, czytasz? Czytam, czytam, czytam. A za chwilę czytasz? Nie, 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 przysnęłam. <laughs> Także no faktycznie to chyba nie jest forma dla nas, aczkolwiek sam pomysł mi się podoba.
Mi też.
I paradoksalnie, mimo że tego czasu niby było dwa razy więcej faktycznie czytanego, to um, ja przeczytałam mniej na tym maratonie. Mimo że tak, nie?
Mhm.
Mniej wyszło.
Wyszło, tak trudno nam ocenić, ponieważ nie spisałam na początku, nie pomyślałam o tym, żeby spisać, a Mija kończyła najpierw książki na maratonie, ale tak szacuję, że około sześciuset stron przeczytała Mija sama sobie, bo nie czytałyśmy nic wspólnie na tym maratonie, więc każda z nas osobno.
Mhm, tak.
No ja nadganiałam po prostu to, co ona już przeczytała. I teraz tak, co udało nam się skończyć?
Mm, Emma wchodzi do lasu.
Tak, i tutaj już w środę wrzuciłyśmy Wam film o tej książce, bo no, uważamy, że zasługiwała na osobną taką opinię.
Początek i święto Anny.
Natomiast no, ogólnie tak w trzech zdaniach o czym jest.
O dziewczynce, która przyjeżdża y, na wakacje do babci, a są jej urodziny w pierwszy dzień wakacji, więc dostaje od babci magiczny prezent.
Tak, i mamy tutaj e, podróż do lasu i w głąb siebie. Więcej podlinkuję w filmie na dole, będziecie e, mieli obszerną naszą opinię na temat tej pozycji. Drugą książką, którą Mija skończyła na maratonie, była pierwsza część serii o...
Amelia i Kuba, Godzina Duchów.
Tak, i to jest jakby mm, połowa, czyli ta pierwsza perspektywa Amelia i Kuba. Bo jest to seria, która polega na tym, że mamy mm, Amelię i Kubę, i to jest część pisana mm, z perspektywy Amelii, i mamy część Kuba i Amelia, i tam jest dokładnie ta sama historia, ale opisana z perspektywy Kuby.
Mhm.
My nie czytałyśmy jeszcze, to jest pierwszy tom w ogóle serii, więc my nie czytałyśmy nic z perspektywy Kuby jeszcze.
Mhm.
No i tutaj ja jestem ciekawa, jak to się rozegra, na ile są podobne, ile się pokrywa, a wiecie, czy jest w ogóle sens czytać obie wersje, czy na przykład to jest właściwie to samo i tylko na zasadzie kto woli którego bohatera. No dobra, jak Ci się podobało?
Um, no było... Nie miałam wow, ale było fajne nawet. Um, hmm. Jest to o dziewczynce, która mieszka w domu niedawno wybudowanym, więc na razie ma mało sąsiadów. I wprowadza się do tego domu również chłopak ze swoją rodziną i ze swoją siostrą. No i się poznają.
A i jakiś czas później w ich domu pojawiają się dziwne stworzenia.
Tak, nie powiedziałaś o tym, że ona również ma brata.
Tak, ma brata.
E, brat ma zespół Aspergera. Mm, I e, faktycznie e, no, dzieciaki tworzą, ja w sumie Alberta najbardziej, czyli tego brata Amelii polubiłam.
Ja też.
Mm, dzieciaki tworzą taką fajną paczkę, tam jest jeszcze przyjaciółka tej naszej bohaterki mm, głównej. Mm, to mi też polubiłam, czyli siostrę Kuby. Um, hmm. E, wiecie co, no ja mam podobnie jak Mija. Nie zrobiło mi to wow. To jest um, książka autora Rafała Kosika, czyli autora e, Feliksa, Neta i Niki. E, nie czytałam, Mija też nie, e, ale na pewno prędzej czy później e, sięgniemy. E, jeśli chodzi o styl, to tak średnio mi e, przypasował.
Mnie z... Mi też, ale historia nawet fajna.
Mm, ale podobały mi się mm, zabawne wstawki. E, Przyjemnie się to czytało. My tak trochę sobie rozwlekłyśmy, bo Mija już jakiś czas temu zaczęła to czytać, ale tak jakoś później weszły inne książki i ta leżała i dopiero na maratonie ją um, doczytała, więc może dlatego ja, ja starałam się jej nie wyprzedzać. E, Tam trochę cię wyprzedziłam w pewnym momencie, nie? Um, więc może dlatego też taki mamy tu odbiór. Może jakbyśmy czytały to ciągiem, to byłoby lepiej. Trudno mi powiedzieć.
Ale mnie zdziwiło, ja myślałam, że to będzie tak, że na przykład w pierwszym tomie będzie to jakoś wykombinowane o Amelii, że nie będzie zakończenia i dopiero w kolejnym będzie to, co się wydarzyło na samiutki koniec, a tu już było.
Tak, bo, bo to mnie zastanawia, że są też ym, tomy zbiorcze, w których jest <clears throat> i ta wersja z perspektywy Amelii i z perspektywy Kuby, więc y, jakby domyślam się, że to musi mieć jakiś sens, żeby czytać jedno i drugie, no bo inaczej po co komu zbiorczy tom. Mm, ale no, no jestem bardzo ciekawa w każdym razie i bardzo chętnie sięgnę po Kubę i Amelię, żeby sprawdzić właśnie, na czym polega ta odwrotność.
Ja też.
Kolejna książka. Połknięta, ta już cała?
Opowieści...
Nie, też tam parę stron było już wcześniej czytanych, nie?
Mhm.
Ale reszta cała na, prawie cała na maratonie.
Opowieści na dobranoc dla młodych buntowniczek, sto historii niezwykłych Polek.
Tak, to jest kolejna część i jest to część tylko o Polkach, chociaż tak nie do końca, bo mamy tutaj też dziewczyny innego pochodzenia albo z rodzicami innego pochodzenia, ale w każdym razie Polska gdzieś tam w ich sercach i życiorysie się pojawiła.
Co myślisz o tej części?
Mi się w ogóle po- podoba to, jak to jest zrobione, bo tu jest mm, na jednej stronie. Z jednej strony jest opis mm, życia hmm, i ilustracja.
Tak, tak jak wszystkie buntowniczki.
Mm, ale w, zauważyłam, że w tym tomie już było kilka, bo to jest nowszy tom chyba od tamtego, tak? Było już kilka tych takich e, o, kobiet, które jeszcze żyją i są dosyć młode.
No tam też było trochę żyjących.
A nawet dwie dziewczyny.
E, więcej dziewczynek chyba tu było. Więcej, na pewno więcej. E, wiecie co, no... Um, hmm. E, tutaj mi, bardzo e, odpowiada mi ten styl. To jest pisane na takiej zasadzie, jakby to były, wiecie, to, to jest o kobietach, które niektóre nie żyją od wieków, mm, na przykład dwóch <laughs> albo coś w tym stylu.
Mm.
I to jest pisane nadal z perspektywy takiej, jakby to mogły być koleżanki czytelniczki. Więc bardzo tak fajnie po ludzku jest zrobione to podejście. I mamy tu, to nie jest, żebyście dobrze rozumieli, to nie jest historia najważniejszych Polek, albo nie wiem, jakkolwiek rozumianych, wybranych, wiecie, najistotniejszych postaci. To jest historia buntowniczek, czyli kobiet, które w jakiejś ważnej dla siebie kwestii nie bały się zabrać głosu, zrobić czegoś w ważnej sprawie, um, rozumiecie, zbuntować się przeciwko panującym albo obyczajom, albo prawom.
Mhm.
I z tego względu stały się ważne dla wielu osób, może jako inspiracja dla niektórych, jakiś wzór i tak dalej. Dlatego mamy tutaj również dziewczynki, które dopiero gdzieś tam są nastolatkami, nie wiem, mają po dwanaście czternaście lat, a już potrafią pokazać swoje poglądy, potrafią zamanifestować swoje zdanie i, i robią to często skutecznie, a za nimi idą ludzie.
Mhm, tak.
Myślę, że bardzo warto.
Tak, myślę tak.
To, to też jest tak, że tak jak Mija pokazała, to są y, krótkie notki biograficzne na jedną stronę. Y, one nie mają, wiecie, dawać nie wiadomo jakiej wiedzy. One mają pokazać, że ktoś taki istniał i mm, zachęcić do tego, żeby zgłębiać y, te y, biografie. Tak ja to odbieram i w, w takiej formie podoba mi się to bardzo.
Hmm?
Mi się trochę bardziej od pierwszego tomu podobało.
Można. No tu było o Polkach, więc takie nasze podwórko i, i na pewno gdzieś tam bardziej można się utożsamić, tak myślę. Um, ale też dzięki temu, że to jest takie krótkie i przystępne, bardzo prostym językiem e, pisane, to e, jakby zachęca do poznawania takich sylwetek i naprawdę no tak lekko się to czyta.
Hmm?
To, to nie jest, wiecie, wygląda może tak, że, że to jest jakaś poważniejsza, grubsza książka. Nic z tych rzeczy. Bardzo przyjemnie. Te ilustracje są też przepiękne.
Śliczne większość.
I mamy tu dużo ilustratorek różnych, więc no, w różnych stylach też te ilustracje tutaj się znajdują. Polecamy. Warto mieć pod ręką taką pozycję, myślę.
Przeczytać.
Kolejna, ostatnia już skończona na maratonie książka.
Tylko tzatziki.
I jest to pozycja z naszego rocznego T B R-u. Jestem ciekawa Twoich wrażeń.
To jest tom trzeci.
Mhm.
E,
Tak, tom trzeci serii.
trochę się zdziwiłam przez to, że to jest, e, bo tam to jest tom trzeci, tam chyba idzie po kolei, że jest co o rok starszy. I się zdziwiłam, bo,
Jest w trzeciej klasie Tsatsiki tutaj i mamy pod koniec y, na, y, książki napisane y, konkretnie, że ma dziewięć i pół roku.
bo w drugim tomie jeszcze był taki, na ilustracjach był taki dzieciaczek z niego, a tu już tak dojrzał, jakby był nastolatkiem.
Mhm. To prawda, mi się też wydaje, że on na tej ilustracji jest starszy niż, y, niż wiek Mii, ale no okej.
Ale ogólnie to mi się chyba nawet bardziej od pierwszego i drugiego tomu podobało. Nie, od pierwszego nie, ale od drugiego tak.
Hmm? Coś chcesz dodać?
Przez to, co w... włączyło się w jego życie.
A, okej. Okay. Myślę, że możemy zdradzić, że Mia mówi o tańcu. E, Mnie również ten tom podobał się najbardziej. Czytało się to świetnie. Um, I tak naprawdę mam jeden tylko drobiazg do zarzucenia. Bardzo nie lubię w literaturze dziecięcej, kiedy pojawia się, mm, pojawia się stwierdzenie albo można dojść do wniosku, że, a tutaj pojawia się takie zdanie wręcz, że mama nie powinna wiedzieć o wszystkim.
Myślę, że jest to potencjalnym zagrożeniem i tutaj zresztą mamy taką sytuację, że Tsatsiki robi coś niebezpiecznego i wiecie, no lepiej, żeby mama o wszystkim nie wiedziała. I nie ma z tego żadnych konsekwencji, tutaj czytelnik nie dostaje żadnego morału z tym związanego. To też nie jest książka moralizatorska i ja rozumiem, dlaczego taki zabieg jest zrobiony. Rozumiem, że ona jest pisana z perspektywy tego dziewięciolatka, to znaczy ona jest trzecioosobowo pisana, ale jakby mamy tutaj bardziej perspektywę dziecka niż dorosłego i to jest super w tej książce, ale ten jeden taki aspekt, no ja jednak uważam, że, że dobrze by było, zwłaszcza jeśli ma się taką mamuśkę jak Tsatsiki, to można jej chyba powiedzieć naprawdę o wszystkim.
A ja uważam, że nie musi mama wiedzieć o wszystkim, ale o wszystkim, o czym musi, musi.
<laughs> Okej. Okay. E, mamy tutaj wątki takie jak
Miłosnym.
tak, pierwsza miłość, pierwsze pocałunki, znaczy nie pierwsza w sumie miłość, tak.
Drugie.
E, mamy wątek rasistowski, e, mamy wątek przemocy szkolnej, e, mamy wątek samodzielności, mamy wątek, no tańca oczywiście.
Um, tańca.
Mm, co, co tu jeszcze było? E, męskości, męskości i y, tożsamości seksualnej.
Kradzieży.
E,
Kradzieży dwa razy.
wątek wszy się pojawia.
Też.
E, tak, e, przyznania się do winy, e, wyrzutów sumienia, które mogą dręczyć, jeśli coś złego zrobiliśmy, a nie uporaliśmy się z konsekwencjami. Świetnie napisana, no Mia to łyknęła dosłownie w moment, tak jak pozostałe książki gdzieś tam jej się dłużyły, one chyba nie były dobrze dobrane na maraton, tak Tsatsikiego po prostu połknęła i aż tak patrzyła, ty już tutaj? Faktycznie szybciutko, no to też jest szybka, krótka książeczka i bardzo przyjemna. Ja również ją łyknęłam tak na raz. Bardzo polecamy. Trzecia część jak na razie dla mnie najlepsza.
A dla mnie trzecia i pierwsza.
Okej.
Na pewno nie druga.
Okay. Wiecie, to są takie faktyczne zagwozdki dziecka w tym wieku, w ogóle w tej serii, co, co jest super.
Mhm.
Trzeba niestety, znaczy dobrze jest czytać Tsatsikiego po kolei, bo są nawiązania do poprzednich e, części, więc żeby mm, znać ten background, dobrze, dobrze jest przeczytać jednak po kolei te tomy. I ostatnia książka, której nie skończyłyśmy. E, Miałyśmy ją już zaczętą i ja tam poszłam mocno do przodu. Ja jestem, powiem wam zaraz, na dwieście którejś... Mm, dwieście dziewięćdziesiątej czwartej stronie, a Mija jest na, to jesteś gdzieś o sto dwudziestej szóstej. I są to baśnie klasyczne i legendy polskie. No tak sukcesywnie, po prostu wiecie, to są osobne baśnie i, i osobno gdzieś tam je podczytujemy.
I to jest fajnie podzielone, bo jest na przykład, że baśnie braci Grimm jest o nich i ich baśnie. Potem baśnie Andersena jest o nim i...
Tak. I są wstawki wiedzowe również, co mi się bardzo podoba w tym wydaniu. Natomiast o nich pewnie więcej Wam powiemy, jak skończymy cały tom. To również jest pozycja z naszego T B R-u rocznego.
Hmm?
I to wszystko, co udało nam się na tym maratonie łyknąć. No, sami widzicie, że na tych jednak takich standardowych, jednodniowych maratonach jakoś udaje nam się więcej. Myślę, że to wynika trochę z tego, że jest większe skupienie wtedy i takie ukierunkowanie i faktycznie Mija może mieć rację, że, że trochę ci się ciągnął i, i może dlatego.
Mhm. Też nie trochę.
Um, trudno powiedzieć, ale spróbowałyśmy. Było to ciekawe doświadczenie i niewykluczone, że jeszcze kiedyś powtórzymy. Hmm?
Mhm.
Żegnamy się z Wami. Subskrybujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie.
Gdzie się da, komentujcie.
Pa!
Pa!